Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Niech to się wszystko tam zaczyta. Dobra. Dobra, dobra. Opóźnienia. Kurwa jebana mać. Opóźnienia są. Siema, siema, siema. Witam. Gdzie Seba? Elo? Nie ma Seby. Nie wiem, gdzie jest. Nie odbiera. Może śpi w piwnicy albo u babci siedzi. Na razie robię testy, czy wszystko działa. Wódeczka albo psikus. No właśnie mam taki pomysł, że będziemy chodzić po blokach, po klatkach i albo piwko, albo wódeczka. Kielonek, wiesz, kieliszek, nie? No, zobaczymy, zobaczymy. Ale nie wiem, czy to wszystko wyjdzie, nie? Poszukaj go. Na razie jeszcze ten. Jeszcze się nie przygotowałem, bo muszę kostium sobie wymyśleć jakiś. Jeszcze muszę strój zrobić, bo nie jestem gotowy. Przez Przema. Miała być domówka, a teraz na szybko myślę, co tu mogę wymyśleć, nie? No i chodzę i myślę. Ale to Szweda trzeba znaleźć dla kontentu. No to będziemy chodzić, przy okazji będziemy, mówię, albo piwko, albo cukierek, ewentualnie kieliszek wódki, nie? Ale nie wiem, czy ludzie będą się na to chcieli godzić. A, zobaczymy. No i najgorsze jest to, że w blokach zasięg jest ciężki, nie?
Mama powiedziała, że my kończymy o 20:30.
Skierniewicki Halloween? Ta, właśnie mijałem już po przebierańców takich, że ja pierdykam, po sklepach chodzą jakieś banany, jakieś kurna inne, jakieś klauny, zombie, kurna, mówię wam, fajne ludzie mają stroje, bardzo fajne. Dobry pomysł, no pewnie, że dobry, no jak trzeba jakiś plan B wymyśleć, nie? Mam prośbę, TM, czy mógłbyś zeskanować ten tutaj kod QR albo ten i spróbować piątaka wysłać? Bo chcę zobaczyć, czy głosowe donaty działają. Albo ktokolwiek. Bo to tylko na test, na test. Czy wszystko śmiga. Siemano Wisienka, a ty za co dziś? Ja? Zobaczysz. Na razie jeszcze szukam kostiumu, bo wszystko się sprzedało. Może coś uda się wykminić.
Jest Szwed? Nie, jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. Na razie robię testy przed live'em takim ogólnym. No. Więc to na... O, patrzcie, idą przebierańce. Cukierek albo psikus idzie. <laughs> No, przebierają się dzieci. Wiśnia, zrób donate od 1 zł. Nie da się, nie da się. Najniższa kwota to jest 5 zł. Chciałem zrobić od 3 zł, ale się nie da. Na tej platformie. Bo nic nie dostaniesz. No przecież 5 zł to nie jest jakiś nie wiadomo jaki duży donate, tak? Strona z kodu QR nie działa. Masz dwa, masz tu i masz tu. I w opisie masz link jeszcze. W opisie masz link. W opisie, jakby to nie dało się zeskanować, ani to. Mogę czat wyłączyć, czekaj, bo może czat ci przeszkadza. Jak to nie działa i to nie działa, to w opisie macie link do donate'ów, nie? W razie W. No. Więc na razie to są próby. Próby przed wystartowaniem. Napisałem, że działa. Strona Square... Nie no. A, że działa. A ja myślałem, że napisałeś tu kodu i chciałeś napisać nie działa. Dobra, dobra, jak działa, to spoko. Mogę napisać do supportu, czy mi dadzą pozwolić mniej niż 3 zł ustawić, ale nie wiem. Jeden działa, drugi nie działa, myślę. Okej, no dlatego są dwa. Dlatego są dwa, bo nie wiem, który działa, który nie. No i jeszcze w opisie jest link do donate'ów. A najlepiej czekaj. Czekaj, wyłączę na chwilę czat. I wezmę to na przykład tu na dole. O. Żebyście mieli łatwiej, a ja będę miał łatwiej czytać. O. Ten z literką T działa? Czy ten tutaj w rogu? Który? Dobry wieczór, Mati Wiśnia, opowiadaj, co robiłeś dzisiaj. Co dzisiaj robiłem? Nic ciekawego. Myślałem nad przygotowaniami na Halloween u Przema. Myślałem, że skombinuję trochę siana. No bo wiadomo, Przemo nie ma nic. Przemo zaprosił Kacpra, Bartka. Oni kasy nie mają nic. To wiadomo, trzeba kupić jakąś Przynajmniej 2 litry wody. Jakieś napoje, jakieś przekąski, coś do zjedzenia, jakąś pizzę, coś, nie? Wymyśleć jakiś plan, wiadomo, muzyka z głośnika, nie? Dla Przema fajki, kurde, no to przynajmniej liczyłem tak koło 300 zł, no ale się zesrało i się nie udało, no. Więc odwołana jest domówka. Ten z T w środku działa tak jak napisałem. Okej, dobra, czyli ten usunąć, ten tu bez literki, tak? Bo on nie działa. 300 zł trzeba mieć. No przynajmniej, no. Ty zawsze tylko o żarciu wódce wystarczy. No kurna, no nie będę samej wody kupował, nie? Ja tak nie umiem, kurna, na pusty żołądek przez kilka godzin, kurwa, tylko łoić, łoić. Trzeba coś jeść, nie? A uszaty co robi? Nie wiem. Czeka na ten, ale dzwoniłem do niego, czy już jest gotowy na live'a. To na chwilę obecną zero kontaktu. Nie odbieram. Może jest w piwnicy, może jest u babci, może być na dworcu, ładować się, albo śpi gdzieś. Trafika odstawił, musi za lawetę zapłacić. No musi, musi. KFC i wódka. Może być KFC i wódka. Najtańszy, najtaniej. No. To co, wyślę ktoś próbnego donata? Znaczy no, donata, ale żeby sprawdzić, czy to wszystko śmiga. Czy nikt nie ma piątaka? Śpi najebany na leśmiana? No mówię, że może tak być, no. Przez pół dnia... Czekaj, o której on do mnie dzwonił? 14, nie, 15, 16 jakoś tak w tych godzinach. To był z Dominiką na randce w parku, nie? No, więc... Nie wiem, co dalej się działo. Hejka, Śliwka. Hejka. Coś czuję, że będziesz się sam dziś błąkał po ulicach. No to trudno, no jak będę się sam, no to zrobimy sobie ten, chodzenie po klatkach. No. Będziemy prosić setka, znaczy kieliszek albo piwko. Ewentualnie jakiś cukierek, nie? Ja mogę albo blik, albo donate. No a tutaj nie masz opcji blik? Tu masz chyba opcję blik w tym donate'cie. O, to tak samo działa, jakbyś mi blika na telefon wysłał. Że ty tu wysyłasz i kasa bezpośrednio na konto idzie. Tylko że nie dzisiaj, ale Na drugi dzień czy jakoś tak. Nie będziesz sam, będziesz z nami. No, na przykład Andrzej, dokładnie, dokładnie. Lepiej jakbyś golonkę dali? Golonkę? Kto ci w tych czasach golonkę da? No ta, ale donate nie będziesz miał od razu. Ale chciałem tylko spróbować, sprawdzić, czy głosowe działa. Siema Adrian. Siema, siema. Na asortyment trzeba zbierać. No chyba, że ten, ale mówię, no próbny. No chyba, że nie chcecie głosowych donate'ów. No to mogę to wyłączyć. I po prostu za bliki normalnie na telefon i ewentualnie desperadosy będziemy pić, nie? Jak uzbieramy jakieś sianko. Co to za czasy, że golonki nie dadzą? A mnie się pytasz? Ja nie wiem, czy ludzie w domach tak jedzą golonki teraz. Golonka to chyba kurwa z 40-50 zł kosztuje kilo. Najpierw musi się coś dziać, potem głosowe. A, no. Spoko. Nie no, bo chciałem przetestować, czy to w ogóle będzie coś działało, nie? Gdzie jest zbrodniarz wojenny i ty. Łysy. Przemo, nie wiem gdzie jest. Albo jest gdzieś z kolegami na widoku, albo jest u siebie w domu. A Seba to nie wiem gdzie. Golonka na Halloween. Przemo będzie? Nie, nie będzie. Znaczy nie wiem, no mogę go wydzwonić. Możemy iść na cmentarz na przykład, nie? Się przejść. Siema. Możemy się przejść na cmentarz. Z widzami. Tylko nie wiem, czy Przemo będzie chciał łazić. Jak nie ma kasiory. Na fajki na przykład. Widziałeś, że Seba się zżygał w piwnicy gdzie śpi? Nie, nie widziałem. Kiedy? Dzisiaj? Czemu wy nie wynajmujecie garażu sobie? To kosztuje około 300-500 zł miesięcznie. No a co ja mam za wszystko? Ja będę bulił? Przecież Seba to wiecie. Ja bym chciał wynająć garaż czy cokolwiek. Nawet najtaniej. Tylko kurna, żeby to było, wiecie. Nie, że jedna osoba za wszystko buli. Lubisz zupkę fasolową? Lubię. Dobra, nie będzie kierła i latka, to nie ma po co oglądać. Idź na Leśmiana po Uszola, a nie stoisz jak ta pała. Ale to jeszcze nie jest ogólny live, to jest testowy. Na razie włączyłem, żeby sprawdzić, czy donaty będą się wyświetlać. Dziś w nocy spał w piwnicy, w łapie i obok kałuża żygów. O kurwa. To już serio żygał kurwa w klatce, ja pierdolę. To trzeba być dzbanem.
No właśnie, idź na Leśmiana, czemu ty stoisz? Bo mówię, na razie testuję. No. Dobra. Zaraz się odpalę ponownie. Tylko bez donate'ów.